Zawsze mnie zastanawia, słuchając tej dzisiejszej Ewangelii i ostatniego zdania, które Jezus mówi do jednego człowieka: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. A zostało dziesięciu uzdrowionych. W takim razie, co uzdrowiło tych dziewięciu pozostałych? Jezus mówi o tym jednym, że jego wiara uzdrowiła. Może dlatego zostali uzdrowieni, bo był z nimi ten Samarytanin, który wierzył. Znamy tę scenę, kiedy Jezus uzdrawia paralityka i widzi, widząc wiarę tych ludzi, którzy przynieśli do Jezusa. Czasami otoczenie nasze ma istotną, istotny wpływ na nasze doświadczenie Boga, na naszą wiarę. Czasami być może warto, aby przynajmniej jeden święty wokół nas był. Jednocześnie oczywiście, że w tych pozostałych ludziach też jakaś wiara była. Oni przyszli do Jezusa, wiedzieli, że to On ma im pomóc. Kiedy powiedział, co mają zrobić, to zrobili, poszli ku kapłanom, byli posłuszni. I niewątpliwie jakaś ta wiara była. To dlaczego Jezus akurat jemu mówi o wierze? Dlaczego podkreśla jego rolę, jego postawę? Dlaczego wyróżnia ją na tle tych pozostałych? Może nie mieli wiary, albo ta wiara była zła, albo nie zostali do końca uzdrowieni. Oczywiście wszyscy zostali oczyszczeni. Ale myślę, że warto sobie uświadomić, że człowiek to nie tylko ciało. My często szukamy pomocy Pana Boga w tych takich sprawach ludzkich, w takich sprawach przyziemnych właśnie zdrowia, śmierci. Zobaczmy, jak wiele ludzi zamawia mszę za zmarłych, za żywych jakoś mniej. Nie ma wyobrażenia, jest przekonanie, że modlitwa jest potrzebna tylko w sprawach życia i śmierci i zdrowia. A prawda jest taka, że człowiek to są, to nie jest tylko ciało. Ciało to, człowiek to jest ciało, dusza i psychika. I tak naprawdę wtedy jest uzdrowiony, wtedy jest zdrowy, kiedy w tych trzech sferach jest wszystko w porządku, kiedy te wszystkie trzy sfery są zdrowe. Po co człowiekowi ciało zdrowe, kiedy cały czas, nie wiem, ma ogromne wyrzuty sumienia, kiedy cały czas ma jakieś, nie wiem, problemy z sobą, nieprzebaczenie, rany takie emocjonalne. Nadal nie jest szczęśliwy. I być może by był gotowy poświęcić swoje zdrowie fizyczne dlatego, aby jego umysł, aby jego sumienie było czyste, aby był spokojny, aby miał pokój w sercu.
I zapewne ten człowiek, ten Samarytanin właśnie tego doświadczył. Tamci wszyscy mieli uzdrowienie fizyczne, a prawdziwe uzdrowienie, to mówię nie tylko ta fizyczność, ale także dusza. Ta sprawa duchowa została uzdrowiona, bo on rzeczywiście wykazał swoją wiarę. Ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, jak w takim razie podejść do wiary. Nie tylko Ewangelia, bo ta scena jest bardzo podobna do tej z pierwszego czytania, kiedy Syryjczyk Naaman, wódz syryjski, zostaje uzdrowiony, także oczyszczony z trądu. I idzie do proroka Elizeusza, którego wysłał, aby się wykąpał w Jordanie siedem razy i też mu dziękuje. Widzimy tak naprawdę postawę, która jest godna pochwały Jezusa, postawę wiary. Wiara to nie tylko książka życzeń, zażaleń, proszę o coś, jak dostaję, to już koniec, ale tak naprawdę prawdziwa wiara zaczyna się wtedy dopiero, tak na porządnie. Bo wiara musi być połączona z pewnym dziękczynieniem, z pewną postawą odpowiedzi na to, co zostaliśmy. Tenże Elizeusz, kiedy został powołany przez Eliasza na proroka, pyta się, czy może iść pożegnać się z, z rodziną. I Eliasz mówi, idź i wracaj, bo po co ci to uczyniłem? I Pan Bóg mógłby każdego z nas zapytać, po co ci to czynię? Po co ci to moje uzdrowienie? Jeżeli dostałeś, to po co ci to robi? Nie tylko dlatego, żebyś był zdrowy, bo prędzej czy później i tak zachorujesz, a na pewno umrzesz. Ale być może właśnie Pan Bóg mówi, ja ci daję to uzdrowienie, żebyś coś z tym zrobił. Abyś innym powiedział, jak wielki jest Pan Bóg, abyś się nawrócił, abyś miał kiedyś życie wieczne. To jest wezwanie do tego, Pan Bóg działa. Jeżeli to tylko ma ktoś zostać na poziomie zdrowia fizycznego, to Pan Bóg czasami mówi, no nie, nie jest jeszcze gotowy na to, żeby doświadczyć cudu, bo może zmarnować to i ostatecznie zamiast do nieba to pójść zupełnie w inną stronę. Potrzeba jakiejś takiej naszej wdzięczności. Święty Paweł, kiedy pisał hymn o miłości, mówi, nawet gdybyś miał wiarę taką wielką, żebyś góry przenosił, a miłości byś nie miał, to byłbyś nikim. Czy on mówi o sobie, ja byłbym nikim, tak? Ale to każdy z nas mógłby to sobie powiedzieć. Jeżeli moje doświadczenie Pana Boga nie przekłada się na dziękowanie, nie przekłada się na miłość względem Pana Boga, jeżeli nie wprowadza w relację z Panem Bogiem, to tej wiary gdzieś tam brakuje. Wiara to nie jest tylko zaliczanie, praktykowanie pewnych rzeczy. Zobaczmy, ci pierwsi, czy tych dziewięciu pozostałych, poza tym Samarytaninem, oni poszli do kościoła. Być może taki jesteś, może jesteś w kościele i chodzisz do kościoła. Może wypełniasz wszystkie polecenia, wszystkie przykazania.
Ci dziewięciu, tych dziewięciu byli prawdopodobnie Żydami. Samarytanin to był naród, który był jakby w konflikcie z Żydami. Wraca Samarytanin. Ale być może masz przekonanie, że jesteś w dobrym narodzie. Że jesteś, pochodzisz z dobrej rodziny, bo jesteś wychowany od dzieciństwa, rodzice ci prowadzali do kościoła, rodzice, dziadkowie, ty też chodzisz. Ale być może twoja postawa nie wystarczy do tego, aby być pochwalonym przez Pana Boga. Bo ty nie masz relacji z Panem Bogiem. Bóg jest Ojcem, Bóg jest osobą, dokładnie trójcą trzech osób, ale jest miłością. Wiara jest relacją miłości z Panem Bogiem. I to wyraźnie widać u Samarytanina z dzisiejszej Ewangelii, to widać u Naamana. Ich postawa, ich doświadczenie tak bardzo ich przemieniło, że byli gotowi majątek oddać, byli gotowi poświęcić, byli gotowi oddać cześć nawet swojemu wrogowi, którego uznali jednak Panem i Bogiem. I niech to będzie nam dawało do myślenia. Spojrzenie, jaka jest ta nasza wiara, w co ja wierzę. Czy to jest tylko takie tradycyjne, pójdę, nie pójdę, zrobię, nie zrobię, wypełnię, nie wypełnię. Wiesz, to ludzi mówi, proszę księdza, ja nie mam z czego się spowiadać, bo ja przecież nie kradnę, nie, nie gwałcę, nie wiem, nie... To nie jest ten poziom wiary, to nie o to chodzi w wierze, żeby tylko czegoś nie zrobić. Chodzi o to, czy w tobie jest wdzięczność, czy w tobie jest relacja, czy w tobie jest miłość. Czy ty z tymi rzeczami, które Pan Bóg ci daje, coś robisz, czy zostawiasz tylko dla siebie? Warto nad tym pomyśleć. Warto sobie zrobić porządny rachunek sumienia. Nie tylko z tego, czy wypełniłem przykazania, ale z tego, czy ja kocham Pana Boga, czy ja żyję tym Panem Bogiem, czy ja wypełniam to, do czego mnie wzywa? I przede wszystkim, czy ja naprawdę dziękuję. Popatrz, jakie są twoje modlitwy. Czy tylko Panie Boże daj, Panie Boże to, Panie Boże tamto. A ile dziękujesz? Ile uwielbiasz? Ile mówisz, że Go kochasz? Pewno wielu z nas ma tutaj co do zmienienia, do popracowania. Pomyślmy nad tą dzisiejszą Ewangelią, nad swoim życiem. Podejmijmy dobre decyzje i prośmy o więcej, więcej wiary. Pan, niedawno słyszeliśmy w Ewangelii apostołów, którzy prosili o więcej wiary. Może i ty też potrzebujesz więcej wiary. Nie w kategoriach tylko chodzenia do kościoła, nie tylko wypełniania obowiązków, ale także, a może przede wszystkim relacji z Jezusem i odpowiedzi na Jego wezwanie, na Jego działanie poprzez swoje życie i swoją postawę.